Witam Was zimowo, w końcu spadł śnieg! To znaczy, że czas na wyzwania w śniegu! To nie przedłużamy i zaczynamy pierwsze zadanie.
Let's go!
Na rozgrzewkę moim pierwszym zadaniem jest zrobienie aniołka. Życzę mi powodzenia. Wow! Zimno, jaki fajny śnieg, ja mogę tak leżeć cały dzień, ale chociaż będzie mi zimno, coś czuję. Dobra, wstaję, zobaczymy, co mi wyszło. Pomocy! Dobra, jakoś wstaję. I co? No! <laughs> Nogi! Buty widać mi. Anioł z butami. Widzieliście kiedyś takiego? Kolejne moje zadanie to zrobić szpagat w tym zimnym śniegu. Chyba zamarznę, coś czuję. Dobra. O, ej, fajnie. O, moja noga! Dobra, ja muszę wstać. Tylko jak? No. No trochę nie widać, żebym, jakbym zrobiła szpagat, ale wy widzieliście, to wiecie, że to jest prawda i że zrobiłam ten szpagat, więc wykonane zadanie. Słuchajcie, kolejne moje zadanie to skoczenie do śniegu, tata musi mnie wybić, no i działam, tylko że ja muszę się zasłonić, poczekaj. Tata?
Gotowa?
Nie. <laughs> Dobra.
Jesteś?
Cześć! Cześć! Śnieg jest za twardy. Druga próba, może tutaj się jakoś bardziej wybija, tylko muszę się zasłonić. Dobra, trzy, cztery.
Goo goo gaga.
Padłaś jak śliwka w, ko- w kompot. Dobry śnieg?
A!
Zanurkuj się głową, jak chcesz.
No, dobra, spróbuję zanurkować.
Kolejne moje zadanie to rzucenie śnieżką w te oto sanki, które tam są, ale nie myślcie sobie, że taką śnieżką, co nagrywałam z nią odcinek, tylko taką ze śniegu, więc zrobię taką wielką śnieżkę, bo ona była mocna i żeby doleciała w te sanki, więc musimy zrobić i ją umocnić. Ale się jej nie umocni, bo nie jest taki śnieg niestety. Ale zrobimy już mniejszą po prostu, o, trochę twardsza jest. Co to jest, to nie wiem, ale spróbujmy. Za mała. Jeszcze raz. Musimy mocniej pójść. No, nadpracować nad tą śnieżką. Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Dobra. P, p, p.
Trzy dni później Laura <laughs> kleci sobie kulkę.
Nie daj się.
No. O, coś tam doleciało, jakieś okruszki śniegu.
Może tym trafię.
No dawaj. No dobra, no <laughs> prawie się udało. <laughs> Brawo ty.
Moim kolejnym zadaniem jest zrobienie najmniejszego bałwana na świecie, więc muszę zrobić takiego tyci, tyci bałwanka, nawet mniejszego. Więc no, śnieg jest bardzo szybki, więc nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale spróbujmy. To ma być jedna kulka. <laughs> I teraz druga. Nie no, co ja robię? Ja jestem jakimś, nie wiem, ja jestem tym bałwanem chyba. No co? Co to mam? O, tu jest kulka, która się rozsypie. No dobra. Zrobię posypkę bałwanową, a nie bałwana, bo ten śnieg w ogóle się nie klei. Już lepiej by było z lodu zrobić go, urzeźbić. Ale no zróbmy, spróbujmy. Nie poddaję się, dam radę jeszcze raz. Zrobię, nie wiem, to będzie za duże, jak śnieżka. Teraz musimy trochę go sypać. I teraz trzeba go... To ma być mój bałwan, proszę bardzo.
Serio?
<laughs> Tak.
No chociaż mu jakieś oczy zrób.
To będzie nos. Nos. I teraz oczy. Słuchajcie, nie wiem, co o nim myślicie, ale raczej to nie jest bałwan, tylko armata.
Dla was to mogę zrobić, zgnieść go. Chcecie? No i już, po bałwanie. Słuchajcie, nie, sama nie jestem pewna, czy chcę wykonać ten challenge, ale kolejnym moim zadaniem jest to, że muszę się cała zasypać w śniegu, żeby tylko mi było widać głowę. Oj, będzie zimno, ostrzegam. Co, nie ma na co czekać, biorę się za robotę, ale najpierw chyba przykryję nogi, a potem chyba mama mi musi pomóc trochę.
Okej.
A few moments later.
Słuchajcie, resztę dokończyła moja mama i chyba jestem mumią, bo wyglądam zdecydowanie jak mumia. Co o mnie myślicie? Jestem syreną zimową. A, moje ręce, nie czuję swoich nóg, swoich rąk, niczego nie czuję, jeszcze pada śnieg na mnie. A! Nie róbcie tego sami w domu. Słuchajcie, ostatnie finałowe zadanie, muszę no jak najdłużej się utrzymać na sankach, a tata będzie na nich szalał, no w sensie nie na nich, ale będzie je bardzo mocno ciągnął. No to nie wiem, czy jestem już gotowa, ale robię. Wow!
Trzy, dwa, jeden, poszło!
Dobra, słuchajcie, druga próba, trzymajcie kciuki, że teraz utrzymam się trochę dłużej. Na start! Ała! Moje ręce i moje nogi! Wszystko mnie teraz boli, ja nie wstanę. Słuchajcie, to już koniec tego odcinka, no i oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!